Zobacz.
Ja mam zoomę.
Co to jest? Powiedz. <laughs> Dobre, co? <laughs> Ładne? Nie, chodź tu dalej, chodź zobaczysz tu. Uważaj, nie przewróć się. Pomalutku.
To są ładne obrazy.
Co to za cuda? Powiedz mi. Jak ci się to podoba? To jest straszne czy śmieszne? Kolorowe, tak?
Śmieszne.
<laughs> No i bardzo dobrze, no. Zobacz, te obrazy są nawet większe od ciebie. Z takich dwóch, co normalnie się kłóci, że są podobni do siebie, widzisz? No, widzisz? Jeden na drugiego patrzy tak. Co ty sobie... Jak ty tak możesz być podobny do mnie? No. Tu jest biały. O, i... <laughs>
Dlatego ja widziałam takie białe.
Tu jest zielony, tak? Może być? No widzisz. Tu jest taki czerwony. No, a. I powiedz mi, co, jak jakieś oko namaluj. Patrz, zobacz, patrz. Jak na kartce. Ja przeważnie zaczynam od oczu. Zobacz, patrz.
Ja muszę gdzieś popukać pędzelki.
No i dobrze. O, okularów nawet nie mam, kurde, jak przez mgłę. No powiedzmy tam. Nie jest tak. Zobacz. Podoba się? A taki łysy, nie? To trzeba mu włosy zrobić, nie? A? Dobra. O, i będzie płakał, tak czy nie?
Nie.
Nie? No to dobrze, no to będzie się śmiał, o. O, ha, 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 ha. Ha, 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 ha. <laughs> To tak jakby mucha ugryzła albo komar. No.
Nie, komar wczoraj ugryzł i mucha i osa.
I tak trochę przeciągaj tak bardziej ten kreskę, bo w jednej, o, więcej, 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 o, to, o, wyciągaj, wyciągaj, w prawo, w lewo, góra, dół. O, tak, tak. I to tak malujesz taką abstrakcję, tak? Takie wszystko w kolorach.
I tak wyciągaj, patrz jak masz, zobacz. Tak, to tak. O, tak zamaszyście. Tak, tak, tak. Żeby jakiś kwiatek, listek był. O, widzisz, zobacz, patrz, tak. Tym białym to normalnie rozjaśniasz. Weź teraz biały i na ten niebieski. To wyjdzie ci jasno niebieski. I trochę, no zobacz, zobacz. Będzie inny kolor. Widzisz, widzisz? Zgadza się? No i każdym kolorem. Tak właśnie można sobie mieszać i zmieniać kolory.
O.
Oczywiście różne można brać. Wtedy takie wychodzą, nawet nie wiem skąd to wychodzi, nie?
O.
No jak fajno, no. Zrób krzyżyk, kropkę. Ty tą tabliczkę dostaniesz na pamiątkę. To co, przekładamy z drugiej strony teraz?
Tak.
No widzisz. No lubię podróże i poznawać ludzi, jak żyją. W ogóle coś ciekawego dojrzeć. Już pomijając, że tam kościoły, bo to takie zabytki już tam wiekowe, ale w ogóle co ludzie tworzą, coś nowego. Przecież kiedyś to było i szaro, i ciemno, a teraz jest kolorowo i ludzie się śmieją. Jakiś tam można kontakt złapać i porozmawiać, czegoś się dowiedzieć i nauczyć, bo po prostu człowiek całe życie się uczy. No chodź pan tu usiądź pan, no.
No nie, będę za panem stanę.
Nie. Aha, no to dobrze, to jeszcze lepiej, no. I ja wtedy tak, o, no, Arturo?
Powie pan kiedy, nie?
Ja jestem gotowy.
No musi pan powiedzieć kiedy.
Już.
Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Złoto toczy się w krok, z rok do rok, z rok do rok. Brawo, mistrzu!
No bomba! <laughs> Idę pod prąd, mówię, jestem jakiś taki inny, jakiś tam dziwny, jak i niektórzy, no ale co zrobić, no. No już tak musi być, no. I co innego, o to chodzi, no. Kiedyś malowałem to tak surowo, tak, nie wiem, to może się lepiej podobało, a teraz to chcę nie upiększyć, ale to jakiś tam nadać innego wyrazu i innej takiej głębi, że każde, jak spojrzeć na moje twarze, to każdy coś tam przekazuje, jakby po prostu muszę dogłębić, że z twarzy po prostu jakieś grymasy, troski, radości, coś takiego, nie? No to jest moja ikona. Stworzyłem takie coś, 3 dni się męczyłem i wbrew swojej, bo duże obrazy, nawet dwumetrowe w ciągu dnia zrobię, a to jest takie, że normalnie coś ma w sobie i normalnie i głębiej, i niektórzy to w ogóle nie tolerują w ogóle. Jak byłem w Toruniu, to powiedzieli, takie coś w życiu bym nie powiesiła na ścianie, a ja nawet za 100 tysięcy bym tego nie sprzedał. Z tego to ja bym mógł całą serię zrobić, to takie jakby normalnie ołtarz coś. I może to jest brzydkie, może do góry nogami, a może tak, ale różnie bywa. No. <laughs> No takie coś tworzę, to takie postacie, takie grymasy, i jeden się śmieje, drugi płacze. Coś musi być od siebie, wbrew naturze, a nie to takie, no musi być coś, nie wiem, sam nie wiem jak zacząć, sam nie wiem jak skończyć. I no nie jestem taki szkolony, taki samouk, jak to mówią, oderwany jakby od płotu, ale coś, jakaś siła we mnie siedzi, że normalnie coś tworzę, coś chcę, no i tak coś wychodzi, o to chodzi, no. To możecie sobie oglądać obrazy, jeden, drugi, trzeci, Boże, to do wieczora.
A czy to są nowe? Czy to są te, które miałeś?
I sporo nowych jest.
Które masz tam?
Nie, no to spójrz, zobacz. No te moje pracownie, inaczej hurtownie, to jest taka w ogóle chwila zadumy, niektórzy w konsternacji, niektórzy poproszą szklankę wody, bo sami nie wiedzą, jak mają się czuć. No to taka atmosfera panuje, no nie wiem, taki klimat, jak się wchodzi, to są wiszące korzenie. I normalnie takie i dzikie, i żywe, i takie dziwaczne. <laughs> I coś muszą w sobie mieć.
No to jest najważniejsze. Mogą być różne, ale żeby coś w sobie miał.
Tak, i muszą kogoś zaskoczyć i żadnych tytułów nie mamy i każdy tytuł może sobie ktoś coś stworzyć, powiedzieć.
Może nie, musimy tam nastroić się.
Robi wrażenie.
Boże, ja jestem, bo twórczość Zbyszka znałem, ale pierwszy raz jestem tutaj u niego i ten wielość tego to aż powoduje stany dość takie chwiejne, jeśli się to ogląda.
Nie no, same zajęcie, żeby być wśród ludzi, jakoś odbierać, bo nie wiem, już się przyzwyczaili do moich tam jakichś innych malunków, nie? Nie wiem, to tak jak tak tu jakby warsztaty były, nie? I prawdę mówiąc, to wolę w domu, bo ja jestem sobą, nie? Nikt mi nie przeszkadza i sam sobie narzucam tempo i zawsze jak zaczynam coś, zawsze mam takie niepewne, co to będzie, i czy z lewej, czy z prawej, czy ze środka. Najlepiej bym odwrócił do góry nogami, nie? Nawet i potem już nawet zapominam, gdzie zacząłem, bo tam się rozwijam, rozrzucam to wszystko jak kości na stole i wtedy coś się dzieje, nie? <laughs> A najlepiej to bym chciał, żeby ktoś mnie skrytykował i tak dosadnie poszedł w pięty, nie? Co ty robisz, to, tu, tu, tu. Wtedy bym się buntował albo w środku i sobie przemyślał, czy ma rację, czy ja w ogóle jestem cienki bolek i w ten sposób, nie? A tu tylko tolerują się, śmieją i tak ogólnikowo mówią, nie?
Widzę u ciebie bardzo fajną cechę, Że ty nie chcesz być Matejką.
No. Nie, Matejko siedział na drabinie 8 godzin i 10 kaw i Wyczółkowski, Malczewski i inni rzecz.
Uj.
Kupę miał uczniów i każdy poszedł swoje ślady i malował tam w muzeum czy u szlachciców, żeby wyjść na swoje. On takie batalistyczne, a i tak w tamtym roku podważyli, że podobno się wzorował na jakimś Niemcu. Czy to prawda? Że też jakiś Niemiec 100 czy 200 lat temu też takie batalistyczny malował.
No to wielu było takich.
No,
To była moda na tego rodzaju malarstwo.
no, ale to już przeszła. Jesteśmy w muzeum i tutaj są obrazy Janusza Lewandowskiego. O, to takie normalnie, takie surowe, takie trochę grozy, takie ludowe, takie pokazują dole i niedole ludzi, po prostu takie, no i takie osoby, zwierzęta. Lotniarz, no. No, jakieś zapatrywania mają. O, tu koncert, nawet babie lato, no coś pięknego, w takiej szarości normalnie, w takim pięknym stylu. Stary koń, mało kto mógł tak coś namalować. No, to takie oddanie jest, takie, no taki, to jest coś podobnego do mojego szału, coś chciał artysta przekazać i pokazać. No, no nie jest może piękne, cudowne, ale to coś w sobie ma. To jest to, no piękna sprawa. A tu jest martwy ptak. O, nieładny, no, ptaki lepiej powinny fruwać i żyć, no. Coś pięknego, ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Super. I ja bym tak nie potrafił, no. Jak w Welcze, to przez 2 tygodnie czytałem książki, studiowałem, gdzie kreska gruba, jakieś projekty, a potem jakieś mi czułem to i po prostu no lubiałem, no i po prostu i tak samo jak byłem w tej straży miejskiej przez 20 lat, to z różnymi ludźmi, dobry i zły i trzeba było jakoś wypośrodkować, znaleźć ten złoty środek i no ciężko było, no niekiedy człowiek się nie narobił fizycznie, ale psychicznie był Aż niekiedy dosyć było, no ale tak coś, nie wiem, żeby nie ta choroba mi, to bym jeszcze dalej pracował, aż do emerytury, którą potem musiałem się męczyć, żeby ją dostać, no. No fajne było, ja tam nigdy nie narzekałem, no. Jesienią to w ogóle są tak jakby ktoś je malował, jakiś artysta. No pięknie to wygląda. To jakby takie ręce wyciągnięte do góry i wołały o pomoc albo o jakąś pomstwę. No nie wiem, no fantastycznie to wygląda. Powinien być to jako pomnik przyrody, a nie jest. No ale jakoś się trzyma. No i to jest przy tych łabędziach czarnych, przy tych kaczkach, no i w parku, no coś pięknego. Szkoda, bo już jest po sezonie i jesień, niedługo będzie zima, będzie taka martwica, a my tak czekamy na tą kochaną wiosnę. No i tutaj mam coś takiego, może w większości tego w ogóle by nie akceptowali, to takie gęby, takie stworzenia. No może trochę pożartuję, takie coś to mówię, jak pochować, to mnie razem do trumny. No. <laughs> Może to głupie, może to mądre, no nie wiem sam jak to wyjdzie. To tak żartuję, tak gdybam, tak myślę. Ale pięknie, ale cudownie ty. Jak na rzece Mississippi. <laughs> Ale jak ci kierowcy się czują w tych samochodach. No. Musi być dość głęboko, że tą barką, tym promem zacumuje. No. 5 samochodów jest. Matko święta. No proszę, staniemy trochę z boku.
Mhm.
No coś pięknego. No. Hurra! <laughs> Ale fajno. Ale bomba. Nie? Obłęd. <laughs> Coś pięknego, no.
Gdzie łąki kwitnące, wierzby szumiące, gdzie wiatr niesie zapach wiślanych fal. Tam nocą bezsenną woła mnie z oddali skarpi wiślany niezmącony czar. Gdy łąki kwitną wiosenną zielenią, Wierzby szumią latem, jesienią, gdy zimą śnieg otula ziemię. Wspominam was z wiosennych lat, minionych dni. Wydaje się, że to niedaleko, że tuż za rzeką. Wydaje się, że to kilka kroków, że wystarczy sięgnąć ręką.